Wiesz co? Chyba będę cię nazywał Kłak, bo jesteś taki futrzasty. <laughs>
Wiesz co, Wąsik, słuchaj, myślałem, że już mamy to załatwione. Jak chcesz, to sobie możesz nazywać mnie Kłak, ale ja nie obiecuję, że będę na to odpowiadał. Wiesz co, bo ja, jako kot, ja zawsze doskonale wiem, kim ja jestem. Ja nie potrzebuję żadnych imion, tak jak ludzie czy pacynki.
O, jak to?
Nieważne. W każdym razie słuchaj, jak będę miał ochotę, to sobie sam wymyślę imię. I tam możesz nazywać mnie Kłak, ale ja to mam gdzieś, mi pomiata koło ogona.
O, no dobra. O, no, mogę cię pokazać mojej przyjaciółce Prymulce?
No pewnie, że możesz. Jak będzie miła, to tym bardziej.
O, no dobra, to chodź ze mną.
Cześć, Wąsik. O, widzę, że masz kotka.
O, tak jest, to jest mój kot, zobacz, jaki jest super, jest taki mądry, w ogóle on potrafi gadać. O, weź powiedz coś do Prymulki. O, czemu nie chcesz już powiedzieć?
No, fantastyczny kot, wiesz, Wąsik. Ale ja osobiście wolę psy, więc się nie obraź.
O, jak to? Jak to? No zobacz, jaki on jest super. No Kłak jest po prostu najlepszym kotem na świecie.
No może tak, ale ja to bym chciała mieć pieska, wiesz, Wąsik.
Ale no Prymulko, no zobacz, jaki jest świetny.
No Wąsik, no rozumiem.
No nie, Prymulko, no nic nie rozumiesz, no po prostu jak to można nie uwielbiać kotów, które są takie futrzaste, takie puszyste i w ogóle.
No Wąsik, ja wolę psy, bo one są bardziej towarzyskie i takie bardziej też empatyczne.
Prymulko, po prostu nie wiem, obrażam się na ciebie za to, że wolisz psy od kotów. Idę sobie stąd.
Ale Wąsik.
No jak ta Prymulka mogła się tak zachować?
Wiesz co, Wąsik, to było głupie, że się pokłóciłeś z Prymulką. Całkiem sympatyczna wydawała się ta twoja przyjaciółka, a ty tak na nią naskoczyłeś. No, co ci do łba strzeliło?
No jak to? Ona nie lubi kotów.
No i co z tego, że nie lubi kotów? No, ja się przyznam, że ja też nie przepadam za kotami. Psy są dużo lepszymi towarzyszami. Na przykład świetnie słuchają. Koty, wiesz co, koty cały czas są zajęte tylko same sobą.
No, ale przecież przyjaciele powinni robić razem różne rzeczy. A nie tak, że jedna osoba to, a druga tamto. No jak to ma być? Oj, Wąsik, wiesz co?
Naprawdę, ja nie wiem, jak z tobą rozmawiać. Słuchaj, a rodzice też muszą lubić to samo co dzieci?
No nie muszą lubić tego samego co dzieci.
No właśnie, a to znaczy, że są złymi rodzicami, skoro lubią inne rzeczy?
No nie.
No widzisz, więc można bez problemu współpracować i się lubić i kochać, nawet jeśli się lubi inne rzeczy.
No tak.
No to czemu przyjaciele by nie mieli lubić różnych rzeczy? Tak? Nie wiem. Ty wolisz sobie na przykład czytać bajki, a ja wolę czasem sobie poczytać jakieś science fiction.
Ale to wtedy nie mamy wspólnych tematów takich jak czytamy razem bajki.
Oj, wąsik, wąsik, no po prostu trzeba się nawzajem akceptować, jak jesteśmy inni. Tak? Ja jestem kotem pacynką, ty jesteś po prostu pacynką, a wy jesteście dziećmi.
No i co z tego?
No to dobrze, że się różnimy i że patrzymy na świat z różnych punktów widzenia. Bo im więcej punktów widzenia mamy, tym lepiej wszystko można zobaczyć. To jedna osoba nie dowie się, jaka jest prawda, a wszyscy razem możemy lepiej wszystko zrozumieć.
Wiesz co? To mi przypomina bajkę, którą ostatnio czytałem. Mogę ci ją przeczytać? Ja wiem, że wolisz to jest twoje science fiction, ale może.
No dobra, wąsik, dobra, spoko. To chodź, przeczytaj mi tą bajkę.
Mieszkańcy wioski zwanej Tegor, leżącej na wschodnim krańcu Indii, nigdy nie widzieli słonia. Słyszeli tylko o nim i każdy z nich wyobrażał go sobie na swój sposób. Na obrzeżach wioski mieszkała grupa ślepców, którzy zjednoczeni przez swoją chorobę pomagali sobie wzajemnie. Oni również słyszeli o słoniu i w czasie upalnych letnich nocy rozmawiali na temat tego tajemniczego zwierzęcia. Szkoda, że w naszych lasach nie ma słoni, mówili. Gdyby chociaż był jeden, pozbylibyśmy się wątpliwości i wiedzielibyśmy, jak wygląda to niezwykłe zwierzę. Pewnego ranka jeden słoń odłączył się od swojego stada i błądząc dotarł do okolic wioski Tegor. Kiedy jej mieszkańcy dowiedzieli się o tym fakcie, w pośpiechu wybiegli, aby zobaczyć to ogromne zwierzę. Przywódcy wioski, znający pragnienie niewidomych, wpadli na wspaniały pomysł, żeby im jako pierwszym pozwolić poznać za pomocą dotyku tego olbrzyma o grubej skórze, ponieważ nie mogli tego zrobić za pomocą zmysłu wzroku. Wybrali sześciu najstarszych i najmądrzejszych. Bardzo ostrożnie, korzystając z chwili, gdy słoń był spokojny i zajęty pochłanianiem grubych wiązek świeżej trawy przyniesionej przez mieszkańców, zbliżali się do niego jeden po drugim. Podchodząc do niego jednocześnie, mogliby go bowiem przestraszyć. Pierwszy z nich wyciągnął rękę, jego dłoń zderzyła się z ogromnym brzuchem słonia. Odwrócił się do pozostałych i powiedział: Już wiem, jakie jest to niezwykłe zwierzę. Jest jak mocna i solidna ściana, ma twardość skały jak mur, którego nie da się zburzyć. Cały pułk by go nie pokonał. Następnie podszedł drugi ślepiec i dotknął nogi słonia. Przesunął dłonią z góry na dół i dookoła olbrzymiej kończyny zwierzęcia wykrzyknął.
Mylisz się, bracie. Jest jak potężne drzewo o szerokim pniu i włochatej korze. Rzadko można w naszych lasach spotkać takie drzewa. Musi być stuletnie. Trzeci niewidomy, podekscytowany na myśl o poznaniu tajemniczego zwierzęcia, już przy nim stał. Pogładził jego kieł i oznajmił. Towarzysze, co też opowiadacie? Jest jak najstraszniejsza broń, jaką kiedykolwiek istniała. Nigdy nie wyobrażałem sobie tak potężnej, tak ostrej dzidy. Tylko olbrzym mógłby ją chwycić. Jest zdolna przebić najgrubszą zbroję. Nic nie jest w stanie jej się oprzeć. Czwarty z grupy niewidomych, zdezorientowany słowami swoich kolegów, chciał pozbyć się wątpliwości i wyciągnął dłoń, dotykając ucha słonia. Natychmiast wykrzyknął. Jak osoby tak mądre jak wy mogą się tak mylić? Jest jak królewski wachlarz, którego bogaty radża używa, by nie odczuwać duszącego upału. Jest mocny i elastyczny, falisty i delikatny. Piąty ślepiec, pełen wątpliwości, podszedł powoli do zwierzęcia i chwycił go za trąbę. Coś okropnego! Krzyknął przestraszony. Nigdy w życiu nie dotykałem tak olbrzymiego węża. Jest elastyczny i gruby, ogromny, a z jego pyska wydobywa się cuchnący i gorący oddech. To chyba największy wąż w Indiach, albo nawet w całym świecie. Ostatni, szósty z grupy, wysłuchawszy tych wszystkich opinii, chwycił ogon słonia i oznajmił pewnie. Wszystko jasne, bracia. Jest jak sznur do cumowania wielkich statków lub wiązania dzikich koni, albo też silnych wołów. Nawet miecz o hartowanym ostrzu nie mógłby go przeciąć. Sznur zrobiony z wielu lin, sądząc po postrzępionej końcówce. Gdyby owi ślepcy nie byli tak mądrzy, z pewnością pokłóciliby się, każdy broniąc swojego zdania. Mędrzec z wioski Tegor wytłumaczył im, że każdy z nich uchwycił część rzeczywistości. Wszyscy mieli rację i aby stworzyć pełny obraz słonia, musieli połączyć swoje punkty widzenia na jego temat. Mądrzy ślepcy poznali prawdę, kiedy połączyli w całość swoje racje. Bycie tolerancyjnym to akceptowanie różnorodności.
No właśnie, Wąsik, widzisz?
Chyba już rozumiem, kocie.
No dobrze, że nie nazywasz mnie żadnym kłakiem, ja nie jestem jakiś kłak.
No to w każdym razie chyba już rozumiem, kotku, co miałeś na myśli, mówiąc, że z różnych punktów widzenia widzi się lepiej i więcej. Bo ci ślepcy tak troszeczkę jak ja i Prymulka, tak, że każdy patrzył ze swojego punktu widzenia. I pewnie i psy są fajne z jakichś tam powodów, i koty są fajne z różnych powodów.
No, teraz to mądrze gadasz, Wąsik. Dokładnie o to mi chodziło. Wiesz, co powinieneś zrobić?
Tak, kotku, wiem. Muszę iść do Prymulki i ją przeprosić. To pa.
No, Wąsik nawet zaczyna ruszać głową. O, tak to się mówi.
Wąsik, mam nadzieję, że on pójdzie po rozum do głowy. Bo ja nie wiem, dlaczego on się ze mną pokłócił.
O, Prymulko, słuchaj, muszę cię strasznie, strasznie przeprosić. Już teraz zrozumiałem, a w zasadzie to kotek pomógł mi zrozumieć, jak głupio się zachowałem. To, że ty masz swój punkt widzenia, to nic nie szkodzi, bo ja też mogę mieć swój punkt widzenia na takie sprawy i to nie jest żaden powód tego, że kłótni i tego, że nie możemy się przyjaźnić.
Wąsik, bardzo, bardzo się cieszę, że do tego doszedłeś, bo było mi strasznie przykro, że się tak na mnie obraziłeś, ale ja nie czułam, że zrobiłam coś złego.
Dokładnie, Prymulko, dlatego bardzo, bardzo cię przepraszam jeszcze raz.
Nie ma sprawy, Wąsik. Kotek? O, to nawet jest miłe.
O, do mnie się tak nie łasi. O.
Słuchajcie, to mówimy wam pa pa.